Za nami już dwa ligowe spotkania. Pierwsza potyczka z Gdańskim Wybrzeżem wygrana u siebie, ale myślę, w dzisiaj naszej rozmowie skupimy się raczej na tym drugim spotkaniu, które Gnieźnianom przyszło rozegrać na dalekim torze w łotewskim Daugavpils. Wysoka porażka podopiecznych trenera Leona Kujawskiego trzydzieści jeden do pięćdziesięciu ośmiu. No i tak jak to tradycyjnie bywa po spotkaniach ligowych, częściej o wypowiedzi prosimy trenera, zawodników. No ale po tej deklaracji, która miała miejsce właśnie po tej porażce na Łotwie, dziś moim rozmówcą będzie pan Arkadiusz Rusiecki, prezes Towarzystwa Żużlowego Start Gniezno, który no, całą winę wziął na siebie. Panie prezesie, skąd taka deklaracja?
Uważałem, że tak trzeba zrobić. To ja odpowiadam tak naprawdę za, za całokształt, który zwie się Startem Gniezno i dlatego zdecydowałem się to zrobić. Uważam, że w aktualnej sytuacji to, co potrzebne jest drużynie i sztabowi szkoleniowemu najbardziej, to spokój. Spokój niezbędny do, do, do ciężkiej pracy, do analizy tego, co się wydarzyło i do wyciągnięcia wniosków tak, aby to się już więcej nie powtórzyło. Chcę to przyjąć na siebie, chcę ewentualną fa- falę krytyki również odebrać na, na, na własnej piersi, bo tak jak wspomniałem, odpowiadam za wszystko i, i, i wiele minusów, które po, pokazał mecz w Daugavpils, to, to moja wina.
Nieczęsto zdarza się tak, że w drużynie tak naprawdę zawodzą wszystkie elementy. Czy przyczyną porażki były inne, aniżeli na co dzień warunki torowe?
Troszkę na pewno tak, ale nie, nie, nie szukajmy e, przyczyn tej porażki publicznie. My, my wiemy, co się stało i, i, i zostanie to, że tak powiem, wewnątrz, e, w naszej rodzinie, a, bo tak traktuję drużynę, ani zarówno ja, jak i trener. Mm, wiemy, co nie zagrało, chcemy te elementy poprawić, ale chciałbym jedną rzecz na wstępie zaznaczyć. Nie rozdzielajmy szat, bo w Daugavpils nie wydarzyła się żadna tragedia, choć mogła się wydarzyć, bo mogliśmy stracić co najmniej dwóch zawodników i to na, na, na prawie cały sezon, także nie generalizujmy, nie wyciągajmy zbyt globalnych wniosków, bo z różnymi opiniami już się spotkałem, przede wszystkim z takimi skrajnie pesymistycznymi opiniami, z czym się oczywiście w żaden sposób nie mogę, nie mogę zgodzić. Przegraliśmy i, i śmiem twierdzić, że przegramy jeszcze w tym roku kilkukrotnie, bo taki jest sport i, i wszyscy przegrywają. No, no, Grudziądz w Rzeszowie przegrał jeszcze wyżej. Czy to znaczy, że, że, że już jest skażony na drugą ligę? Absolutnie nie, więc upadać jest rzeczą ludzką, zwłaszcza w sporcie, przegrywać także i, i, i sztuka jest, sztuka polega tylko na tym, kto po, po porażkach i po takich potknięciach potrafi szybciej wstać, stanąć na nogi, złapać wiatr w żagle i, i dalej być mocniejszym niż był przed upadkiem, więc nie chciałbym postrzegać naszej porażki w Daugavpils, Daugavpils przez pryzmat jakiejś katastrofy, nie wiem, wydarzenia, które zaciąży na nas na cały sezon. Nie, no po prostu przegraliśmy i wiemy, dlaczego tak się stało i na pewno, na pewno jest o czym rozmawiać i będziemy to robić. O planie na ten tydzień może będzie okazja po, porozmawiać. Natomiast mówię, nie przesadzajmy, nie, nie, nie dobijajmy organizmu, który, który tak naprawdę dopiero rozpoczął życie.
Mówiliśmy o tym, że stać się mogła tragedia. Już dziś możemy Państwu przekazać informację, no, która w świetle tych wydarzeń, które miały miejsce w Daugavpils, może wydawać się bardzo dobrą, optymistyczną. Zarówno Matej Ferjan, jak i Adrian Gomólski te upadki, te kontuzje, które odnieśli podczas spotkania właśnie na dalekiej Łotwie, okazały się no, nie na tyle na szczęście poważne, żeby eliminowały tych zawodników. Także jeżeli tylko trener Leon Kujawski postawi na tych dwóch jeźdźców w kolejnych spotkaniach, będą oni do tych meczy gotowi, zarówno Adrian, jak i Matej już myślę za kilka dni wracają do treningów i wszystko, jeżeli chodzi o ich stan zdrowia, będzie w najlepszym porządku. Mówił Pan o tym planie na najbliższy tydzień. W tej wypowiedzi, od której dzisiaj rozpoczęliśmy naszą rozmowę, była mowa o tym, że kończymy z treningami w Gnieźnie.
Oczywiście nie, to nie jest jakby deklaracja i, i nasza, nasza decyzja na cały sezon, na cały sezon, bo takie treningi odbywały się, odbywać się będą z pewnością w przyszłości powielokroć. Natomiast no to jest jeden z wniosków, który płynie z lekcji z Daugavpils, że no potrzebujemy zajęć, potrzebujemy szukać innych torów, potrzebujemy szukać innych nawierzchni. Nie wszystko niestety da się zrobić z nawierzchnią gnieźnieńską tak, jakbyśmy tego oczekiwali. Ona po prostu na wiele zabiegów nie pozwala, krótko mówiąc. Więc trzeba szukać innych warunków torowych poza Gnieznem i, i tak zamierzamy robić, zwłaszcza że czeka nas w najbliższych dniach mecz wyjazdowy. Wiemy gdzie, wiemy na jakim terenie, wiemy z jakimi warunkami możemy się tam spotkać i, i trzeba poszukać zbliżonych do tych na Golęcinie. I to jest oczywiście deklaracja, że będziemy szukać innych nawierzchni, natomiast no, nie, nie należy jakby doszukiwać się w tym, że, że, że gnieźnieński tor zostawiamy i nie będziemy tutaj trenować. No, po prostu będziemy starać się szukać takich trajektorii, takich geometrii nawierzchni, aby one no, pomagały nam w lepszej postawie na torze. Tak będzie na pewno przed meczem wyjazdowym w Poznaniu. Będziemy trenować poza Gnieznem. Gdzie, na jakich torach, to niech zostanie no, tajemnicą zespołu.
Ja przypomnę, że już w najbliższą niedzielę, drugiego maja, mecz derbowy na trudnym torze, na trudnym terenie w Poznaniu z tamtejszym P S Ż-em. Skoro derby, skoro ostatni mecz wyjazdowy to porażka, no to z pewnością te przygotowania będą wyglądały szczególnie, to prawda?
Przygotowania na każdy mecz są szczególne, bo każdy rywal jest inny i na, na każdy mecz przy, trzeba się przygotować na, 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 na innych zawodników, na inne warunki, na, na inny obiekt, więc no, każde przygotowania do, do zawodów są, można powiedzieć, szczególne. My najpierw postanowiliśmy spotkać się w gronie krajowej, krajowej części drużyny i takie spotkanie odbędzie się jeszcze dziś. A wówczas porozmawiamy o tym, co było, choć tak jak wspomniałem, nie będziemy rozdzierać szat i, i tak naprawdę powinniśmy jak najszybciej, moim zdaniem, zapomnieć o tym wszystkim, co się wydarzyło w miniony piątek i bardziej skupić się na tym, jak powinny wyglądać przygotowania i bardziej skupić się na personaliach zawodników, którzy, którzy będą nas reprezentować w Poznaniu. Później dzień wolny, później przygotowania do, do tego spotkania na, na, na torze poza Gnieznem, potem kolejny dzień wolny i, i jeden dzień piątkowy poświęcimy w całości na, na, na zajęcia poza Gnieznem, o, na terenie Wielkopolski, ale poza Gnieznem. One będą zwieńczone sparingiem. Potem w sobotę wspólne śniadanie takie integracyjne, mobilizacyjne przed wyjazdem do Poznania i, i w niedzielę jedziemy do Poznania. Mam nadzieję skutecznie walczyć o, o punkty.
I ostatnie moje pytanie, nie znamy jeszcze co prawda daty meczu z Rybnikiem, ale kiedy ostatecznej decyzji właśnie na ten temat możemy się spodziewać, kiedy w parkingu, na którego terenie obecnie się znajdujemy, zawarczą motocykle Startu Gniezno i R K M Rowu Rybnik?
No troszkę ta kwestia, nie ukrywam, nas powoli zaczyna irytować. No niestety nie udało nam się znaleźć wspólnego terminu dogodnego dla obu klubów z Rybniczanami. No, takiego wybitnego terminu tak naprawdę nie ma. Niemal wszystkie terminy są lepsze albo dla nas, albo dla Rybniczan i, i niemal w każdym terminie któryś, któraś z drużyn no, no nie będzie mogła dysponować wszystkimi zawodnikami. W związku z czym w regulaminowym terminie, czyli do poniedziałku po kalendarzowym terminie spotkania, czyli jeśli zawody miały się odbyć osiemnastego, to, to dziewiętnastego do godziny dwunastej powinniśmy znaleźć takie porozumienie. Nie znaleźliśmy. Od tego czasu minęło siedem dni i to siedem dni minęło na oczekiwaniu na decyzję Głównej Komisji Sportu Żużlowego, która będzie zmuszona wyznaczyć termin tego spotkania za nas. Mamy nadzieję, że stanie się to najszybciej, jak to będzie możliwe. Może dziś, może jutro. Myślę, że jest to kwestią godzin, bo wszyscy no, chcielibyśmy jak najszybciej wiedzieć, kiedy takie zawody się odbędą. No my w szczególności, bo jesteśmy gospodarzem i organizatorem tych, tych, tych zawodów, więc no, mamy znacznie więcej pracy do wykonania przed takimi zawod- zawodami niż, niż goście. Także no, jak tylko cokolwiek będziemy wiedzieli, na pewno kibice będą pierwszymi, którzy się o tym dowiedzą, bez zbędnej zwłoki. Mam nadzieję, że to się odbędzie, tak jak wspomniałem, w ciągu kilku najbliższych godzin.
Jak powiedział pan prezes, jak tylko będziemy mieli decyzję a propos terminu meczu z Rybnikiem, jak najbardziej państwa poinformujemy, a z tego miejsca zapraszamy do tego, aby wybrać się na no, najbliższy z możliwych wyjazdów, czyli na poznański Golęcin i tam dopingować Start Gniezno, udowodnić wszystkim, że kibice są ze Startem na dobre i złe, a miejmy nadzieję, że gnieźnianie no, po tej nieudanej potyczce z Daugavpils pokażą się z dobrej strony właśnie na tym szczególnym dla gnieźnian torze na Golęcinie. Dziękuję za rozmowę.